Ja to jednak jestem agent Dętka. Byłem tutaj ledwo 2 albo 3 dni temu z moim odcinkiem, który ostatnio wrzuciłem, czyli spacer nie wypał. Byłem tutaj pofotografować wyspę Przymoście, wtedy się nie udało, ponieważ rozłączało mi sygnał, było cholernie zimno i nie przygotowałem tego materiału zbyt wiele. Dzisiaj jestem tutaj znowu, ponieważ chciałem sprawdzić, czy po tej stronie Odry, czy po tej stronie wyspy Przymoście wciąż będzie tak zrywało zasięg i wciąż dron będzie wymykał się spod kontroli. I dla zainteresowanych mówię, że tak, ponieważ tu jest strasznie dużo stali, blachy, te autobusy, linie napięcia, metalowe płoty, żelazny most. Tutaj cały czas po prostu sygnał zrywa, ale udało się trochę polatać, udało się zrobić kilka zdjęć. Wciąż nie jest to to, czego bym chciał. No, ciężko mnie zaspokoić, naprawdę. Więc tak jak mówiłem wcześniej, na pewno przyjdę tutaj na wiosnę, żeby to zrobić jeszcze raz, zwłaszcza że doszły mnie plotki, że budynek przystani wioślarskiej ma być remontowany i przemalowywany. Mam nadzieję, że będzie wyglądał fajnie, dlatego też chcę to zdokumentować tak, jak to wygląda i wyglądało też za mojego dzieciństwa, ponieważ tak jak mówiłem już w jakimś odcinku kiedyś, że te wszystkie rzeczy z przestrzeni miejskiej znikają. Więc jeśli też obserwujecie jakieś fajne miejsca, które wydają się Wam, że mogą niebawem zniknąć, polecam Wam je fotografować i dokumentować, ponieważ też w ten sposób jakoś zatrzymujemy historię miejsca i miasta. Zmarzłem cholernie mimo dwóch par rękawiczek, jest -1, odczuwalna minus milion. Miało być dzisiaj pochmurnie i bez słońca. Na szczęście słońce trochę wyszło, więc kilka tych fotografii i kilka filmików przygotowałem. To taki krótki odcinek tylko z testów latania w tej okolicy, więc zobaczcie sobie ten materiał, zobaczcie sobie te fotografie i widzimy się w kolejnym odcinku Nykowski spaceruje.